Cześć, tu Marek i rośliny. Mam dzisiaj do odpakowania jedną paczkę, mam też jedną roślinę, którą kupiłem w Gdańsku i chcę Wam je pokazać, a przy okazji muszę się zająć kilkoma wymagającymi posadzenia, bo zbliża się mój wyjazd na botanikę i muszę to ogarnąć jeszcze przed. Zapraszam na odcinek. Zacznijmy od rośliny, którą kupiłem w Gdańsku i przynieśliśmy ją sami do domu, dlatego że jest posadzona do perlitu, bo to jest hoja cienkolistna i nie chciałem, żeby ucierpiała. Jest to hoja Cystiantha Splash, a tak naprawdę to Campanulata Splash, bo hoja Cystiantha według naukowców nie jest osobnym gatunkiem. Ona się rzekomo różni od tej Campanulaty tylko rozmiarem kwiatów, a to nie jest wystarczający wyznacznik odrębności jakby gatunkowej, przez co uznają, że jest to cały czas ta sama roślina, tylko po prostu ma trochę innej wielkości kwiaty. No i mam taką bardzo ładną. Posadziłem ją, o widzicie, to jest po prostu tak wetknięte tylko, bo to nie ma korzeni, ale chciałem, żeby piła wodę, no bo się łatwo odwadnia, to jest cienki liść. Zamierzam ją przeciąć na pół. Zrobię sobie dwie sadzonki, bo po pierwsze słabo się trzyma w tym perlicie, a po drugie zawsze podwójna szansa na sukces i później na gęstszą roślinę, więc robię sobie od razu dwie sadzonki i powiem Wam, że jakoś tak przy wypadkach, kiedy mam kupioną roślinę, która ma więcej węzłów, to jest mi łatwiej ją podzielić niż jak mam swoją już taką odchowaną samemu, wtedy tak mi jakoś żal ciąć. A jak mam taką kupioną, to mogę od razu poharatać ją na pół. I mam tutaj, widzicie, ta jeszcze krwawi, więc nie będę tego od razu wtykał. Poczekamy trochę i wtedy posadzimy obie sadzonki do jednego kubeczka. Bardzo ładna hoja. Znaczy ten splash mi się bardzo podoba. Pokażę Wam go jeszcze na zbliżeniu, no bo zresztą zobaczycie sami. Wygląda bardzo fajnie i tak srebrzyście. Tak w ogóle to mam tutaj tę hoję, którą ostatnio przenosiłem do bigosu i tutaj jest dowód na to, że ona nadal żyje i nawet żadnego liścia nie straciła. Ona troszeczkę straciła turgor, ale tylko trochę i teraz ją podlałem tak naprawdę pierwszy raz porządnie, bo raz, dosłownie raz, przyznaję, zrosiłem to podłoże tylko, bo jakoś tak nie myślałem o tym za bardzo. I wydaje mi się, że po prostu trochę za bardzo przeschło, więc teraz ją podlałem. No i zobaczymy, będę obserwował dalej. Jeżeli to takie zmiękczenie, utrata turgoru by postępowała, to po prostu wtedy założę worek na śmieci na całość i będę czekał, aż ta hoja wróci do siebie. Ale myślę, że nie będzie to konieczne. No, tak mam nadzieję. To jest ta Melliflua albo Diversifolia.
Nie wiadomo, dopóki nie zakwitnie, to i tak nie będzie pewne. No ale żyje. W bigosie, przeniesiona z hydroponiki. Poza tym mamy tutaj na stole pięknego skrętnika, który cały czas kwitnie. Jestem nim zachwycony, naprawdę powiem Wam, że no źle go potraktowałem jakoś na wstępie i on wtedy stracił większość liści. Te liście się zrobiły brzydkie, tu jeszcze są tego resztki tych skutków. Ale później nagle wystrzelił tyle nowych liści i one są fajne, ciemne. Takie są trochę warzywne, trochę jest to takie na pograniczu dla mnie, bo ja nie do końca lubię takie warzywne liście, ale one są takie włochate, w sumie trochę, trochę fajne. I całkiem ciemne. U mnie stoi pod lampą i po prostu cały czas kwitnie. To jest niesamowite. On jest jak fiołek afrykański, zresztą to też Streptocarpus. Jeśli chodzi o zapach, to jakoś ja go nigdy nie wyczułem, ale kwiatki są śliczne i naprawdę bardzo obfite. Jak jedno odpadną, uschną, to zaraz wypuszcza kolejną taką łodyżkę, taki pęd z kwiatami i cały czas się tutaj to kręci. Naprawdę świetna roślina. Kupiłem to za jakieś 3 dychy w kwiaciarni, więc jeszcze z narzutem jakimś kwiaciarni. Jak jeszcze będzie okazja, to sobie kupię. A teraz przejdźmy do paczki, która przyszła znienacka. Znaczy znienacka. Powiem Wam, że zapomniałem już sam o tym, o tej hoi zapomniałem, że mam ją odebrać. Jechaliśmy już tak naprawdę w ostatni możliwy dzień na ten odbiór osobisty, bo wcześniej była zbyt ładna pogoda i zapomniałem o wszystkim. A te kupiłem, bo była okazja. I to jest hoja, która była długo na mojej wishliście. Zaraz ją zobaczycie. To jest hoja Svetlana. Wygląda tak. To nie jest najbardziej spektakularny liść Svetlany, jaki może być, ale była tania. No i dlatego stwierdziłem, że dobra. Ładniejsze liście już też widziałem na tej roślinie matecznej, więc spoko. To nie jest tak, że to jest jakaś gorsza, tylko po prostu ten liść jest taki zimowy pewnie i tyle. Ale wygląda i tak fajnie, bo widać już ten splash. To jest krzyżówka hoi Deike i hoi Finlaysonii. I ma cechy obu, to znaczy liść ma trochę taki kształt jak u Deike, tylko że u Deike jest jeszcze bardziej taki serduszkowaty, ale tutaj nadal też jest taki tępy na górze i takie ma dzióbek. No i poza tym kolor i powiedzmy splash przypomina mi hoję Finlaysonii, ale kształt już nie, więc jest to bardzo ciekawe połączenie, bo te liście bywają takie fajne, szerokie, duże. No i mam nadzieję, że będzie ładnie rosła i niedługo zaprezentuję Wam liście już takie u mnie, które wyrosną. Super, mega się cieszę. Bardzo ładna hoja.
Polecam. A ostatnio mówiłem Wam o hoi Viola i hoja Viola to też jest krzyżówka hoi Deike, ale pomyliłem się i to nie jest krzyżówka hoi Deike z Vitellinoides, tylko z Viteliną. No. Więc Viola to krzyżówka Deike z Viteliną, a to jest krzyżówka Deike z Finlaysonii. Ta hoja Deike zawsze obecna, gdzieś blisko mnie. Dobra, to jak już mam, to od razu posadzę do gruzu. <laughs> Udało mi się znaleźć jakieś takie dziewicze kubeczki, jeszcze nietknięte, nowiutkie, błyszczące, bo zwykle mam z odzysku. Długi ogonek, ta łodyżka. Nie sadzę jej za głęboko, bo nie chcę. Wiecie, potem woda tam stoi, ten pęd może gnić, więc ja zawsze staram się sadzić możliwie nie głęboko, ale też z drugiej strony, żeby to było wszystko stabilne. No i myślę, że tak będzie dobrze. Zaleję wodą dotąd i pozwolę się ukorzeniać na macie grzewczej. Super. A tu mam hoje, które się ukorzeniają właśnie w takim pięknym pudełku po lodach. I mam tutaj kilka hoi, które chcę Wam pokazać. W zasadzie to trzy i zrobimy update tego, co się z nimi dzieje. Zaczynamy od tragedii. Jest to hoja, no ta z tego filmu, co się tak wkurzałem na tą głupią sytuację ze sprzedającą. To jest ten drugi liść, o którym mówiłem, że jeszcze żyje. No już nie. Obcinałem, skróciłem ten, widzicie, ten pęd był dłuższy, przycinałem go, ale niestety już nie było w nim życia. No i tak się to kończy. Jak widać już trup. No i to jest całe miękkie, trup po prostu bez żadnego potencjału do wzrostu. Więc hoi Aliona nie mam i na razie nie planuję kupować. Nie. Ale jakiś czas temu miałem bazarek i na tym bazarku sprzedawałem hoję Bachoj. Bardzo ładna hoja, piękny splash. I miałem tam na sprzedaż jeden liść, a drugi zostawiłem sobie, bo był strasznie brzydki. No i wyglądał o tak. Ten liść zaczął rosnąć, a potem uległ uszkodzeniu w czasie tego wzrostu. Dotknął, nie wiem, czy szyby, czy jakiejś innej rośliny, czy czegoś. I po prostu ten cały koniec się uszkodził i już nie przyrósł właściwie. Więc wyglądał w ten sposób. No splash jest nadal piękny, ale reszta szpetna, więc stwierdziłem, że czegoś takiego nie będę sprzedawał, a zostawię sobie i zagęszczę dzięki temu swoją roślinę. No i jak widać, już się ukorzeniła ta hoja. Więc teraz stwierdziłem, że posadzę ją do kubeczka.
Chociaż może do tamtej. Albo nie. Posadzę ją osobno, niech te korzenie sobie urosną jeszcze trochę i wtedy będzie dosadzona do tamtej. Tak będzie bezpieczniej, no bo wiecie, tutaj jest mały system korzeniowy na razie, a tam woda może nie być na tyle wysoko, żeby się ta hoja napiła dosyć. To jest ten problem przy zagęszczaniu w hydroponice. Jak macie jakieś swoje patenty na to, to dajcie znać. Jestem ciekaw, jak wy to robicie. Jak dla mnie to jest problematyczne właśnie, że ta warstwa górna nie jest tak nasycona wodą jak dno kubeczka. No i musi tak być, żeby te korzenie miały też powietrze, a nie tylko wodę. A z drugiej strony, jak się sadzi nową roślinę, no to ona jednak by chciała mieć trochę wody, żeby mieć z czego żyć, że tak powiem. I jest tutaj taki dylemacik. No ale fajnie, że ta hoja się postanowiła tutaj przyjąć, bo kurde, nawet już tu zaczyna rosnąć, więc myślę, że długo nie będzie trzeba czekać. A ja czekałem dosyć długo na to, żeby ona zaczęła rosnąć. Naprawdę, powiem wam, że byłem trochę zniesmaczony już tym czekaniem, bo ile można. I był sobie ten liść, który przyszedł jakby jak ją kupiłem i długo nic. Dopiero niedawno się zabrała za wzrost, a ja ciach. Dobra, teraz będę miał dwie. Fajnie. I mam tutaj jeszcze hoję. A propos tej, która przyszła ostatnio, no bo to wszystko było na jednym live'ie. O, gdzie ja tego trupa rzuciłem? Ta hoja, czyli ta Aliona, przyszła do mnie tego samego dnia, co ta hoja. Mini Bell Splash. A Mini Bell Splash ma już korzenie i nawet już zaczęła rosnąć. Ma już nowe listki, które są maluteńkie, ale rosną. No słuchajcie, Mini Bell, czyli krzyżówka Carnosy i Shepherdi. Super, i ona jest splaszowa. Mam nadzieję, że te listki też będą splaszowe. No ale zobaczcie, korzonki pięknie. Nowy pęd rośnie, listki rosną. Czego chcieć więcej? To sadzimy. To będzie ciekawe zadanie, bo chciałbym, żeby te liście jednak łapały trochę światła z jednej strony, a z drugiej strony ten pędzik nowy idzie w tę stronę. O! Dobra, postawię to na czymś stabilnym, bo tak to jest głupiego robota. Ważne jest teraz, żeby ona się trzymała w miejscu, bo za chwilę jak wypuści te korzenie dłuższe, to już się sama uczepi tego podłoża. Tylko ten początek jest najgorszy, jak to wszystko jest takie palcem na wodzie i ona się tak trzyma tyle o ile, bo wtedy może wypaść niepostrzeżenie, ja nie zauważę, a ona uschnie.
Tego byśmy nie chcieli. No dobra. Jest posadzona. Pięknie, same splasze prawie. No słuchajcie. I to splash, i to splash, i to splash, a tutaj troszeczkę tylko. Ale może kiedyś będzie więcej. I mam tu jeszcze zdechlaka, ale to jest zdechlak, to jest Hoya Emerald, która raczej już dobrze z nią nie będzie, chociaż jeszcze ten pęd jest żywy, no zobaczymy. To jest zdechlak. Z tego co mówiłem, że nagle zaczęła mi gnić i uratowałem tylko troszkę. Ja miałem dwa pędy w tej roślinie i dwa szczyty względnie przeżyły, to znaczy jeden ma korzenie i żyje, a to jest drugi, który raczej jest taki podeschnięty i myślę, że trafi teraz do jakiegoś pojemnika, bo jednak za bardzo się odwadnia. No ten liść ma za mało wody, zdecydowanie już jest takim suszonym mocno liściem, ale i od takiego stanu udało mi się wyjść, powiem Wam szokująco, naprawdę już byłem przekonany, że ta roślina zdechnie na 100%, że nic z tego nie będzie, ale stwierdziłem, że wetknę to i tak do pojemnika. O, ta hoja, Rainy Man rzekomo, to jest hoja, którą ja kupiłem no dawno temu. Kupiłem ją dawno temu, chcąc kupić hoję undulatę i ona była mi sprzedana jako undulata, a ja mówię, no te undulaty są różne, ale no ale nie, to nie jest undulata. I ta hoja ma takie ciemne nerwy od spodu i ma piękny splash. Wygląda super. Powiedziano mi, że to jest Rainy Man Dagmary, krzyżówka i że no jest to splashowa po prostu taka. Powiem Wam, że mam Rainy Man i ona nie jest taka splashowa. No ale wracając do historii tej rośliny, to ona nagle zaczęła po prostu umierać. Nagle zobaczyłem, że zdycha od dołu, że liście zaczynają żółknąć. Uciąłem, zostawiłem sobie ten kawał cały, wetknąłem go po prostu do ukorzeniania, ale widziałem, że traci życie. I te liście właśnie zaczęły się robić takie. Dosłownie takie sucharki, widzicie, odwodnione, wyschnięte, zapadnięte. Ale po tym, jak umieściłem ją pod kloszem, w takim zamkniętym po prostu plastikowym pojemniku, to tak stanęła i nic się nie działo. Przez dłuższy czas po prostu stała, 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 bez żadnych zmian. Nawet korzeni za bardzo też nie wypuszczała, ale była stabilna, powiedzmy. No i w końcu postanowiła te korzenie wypuścić i się już utrzymuje. Dlatego zresztą ona była z tym patyczkiem, bo przewracała się i wypadała z podłoża, bo to nic jej nie trzymało. A jeszcze istotne jest to, że ta końcówka też nie była zbyt długa, bo tam nie miałem za dużo miejsca do cięcia, więc cały ten pęd, który się miał ukorzenić, też nie był jakiś szałowy.
No i w związku z tym mam teraz taką roślinę, którą udało mi się uratować, bo to jest już nowy liść. Ten tutaj to jest listek, który wyrósł już po tym ponownym ukorzenieniu. Więc roślina jednak ma chęć do życia. No i całkowicie jest żywa. Te liście są fajnie nawodnione, <laughs> że tak powiem. Jest turgor właściwy, jest wszystko w porządku. Tę ważkę to mogę zabrać, bo ona tu tylko przeszkadza. W zasadzie to obie nie są już potrzebne, widzicie, to się wszystko trzyma. No, super. Także jest nadzieja, teraz to wrzucę do wody właśnie, bo jak jest tak odwodniona roślina, to od razu do wody trzeba wrzucić, to jest jedyny ratunek. Musi poleżeć ileś godzin w wodzie i później dopiero do jakiegoś ukorzeniania, bo to jednak trochę wody zawsze wciągnie. No i to tyle, jeśli chodzi o moje dzisiejsze hojowe sprawy. Muszę to oczywiście jeszcze podlać, ale przypominam Wam o tym, że wyjeżdżam w ten weekend na Botanikę, czyli na takie wielkie targi roślinne w Niemczech pod Dortmundem, w Hamm. Na tym wydarzeniu będzie można kupić rośliny z całego świata. Przyjeżdżają wystawcy i z Azji, i z Ameryki, i z Europy oczywiście też, zarówno tacy więksi, jak i mniejsi. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać fajną relację dla Was i pokażę ją niedługo na kanale. Poza tym będzie też jakaś relacja na pewno na Instagramie, więc zachęcam Was do odwiedzin mojego Instagrama. No i poza tym też do obczajenia w ogóle tego wydarzenia, które nazywa się Botanika i odbywa się pod Dortmundem w Hamm. W sobotę 29, czyli na początku majówki, można polecieć samolotem do Dortmundu i stamtąd jest bardzo blisko. No i to tyle, jeśli chodzi o wszystkie moje newsy i ogłoszenia. Bardzo dziękuję patronom, którzy wspierają mój kanał. Dzięki Wam mogę się rozwijać i na przykład o takim wyjeździe do Niemiec myśleć. Zachęcam do odwiedzenia mojego drugiego kanału Nocne Marki, gdzie wrzucam podcasty kryminalne. No a poza tym, tak jak mówiłem wcześniej, do odwiedzenia Instagrama, tam będą się pojawiać rolki, relacje też z tego wydarzenia Botanika, gdzie można kupić rośliny. No i mam nadzieję, że jakieś fajne będą, a może coś kupię, chociaż powiem Wam, że jadę z takim małym plecaczkiem, tylko z tym bagażem, wiecie, tak na cebulę, tylko 40 na 30 na 20 ten plecak i to jest wszystko, no bo jadę tylko na jedną noc, więc mam nadzieję, że no, dam radę jakoś, ale nie wiem co z roślinami, jakbym chciał coś kupić, to nie wiem co wtedy, może nadam pocztą, a może zmieszczę w plecaczku, może coś założę na siebie <laughs> najwyżej. Nie wiem, nie myślałem o tym w sumie i zobaczymy. No. A może ktoś będzie z Polski samochodem i mi zabierze? Napiszcie mi, czy ktoś będzie z Was, czy wybieracie się i w jaki sposób, bo to tak w sumie interesujące dla mnie, no bo pewnie ci, którzy mieszkają bliżej, ale to jest już blisko Holandii, więc to nawet jak ktoś mieszka przy granicy niemieckiej, to i tak ma kawałek. No nie wiem, dobra, już kończąc ten temat, dziękuję Wam za to, że jesteście i do zobaczenia na Botanice albo jeszcze tutaj. Nie wiem, czy jeszcze uda mi się coś wrzucić, bo ten wylot już w piątek rano. No, zobaczymy. Dobra, to tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Po zakończeniu nagrania zobaczyłem, że Hoya Draco zakwitła. To jest krzyżówka Hoi Rigida. Prawdopodobnie jest Parasitica Lao, ale pewności nie ma. No i tak wyglądają jej kwiaty. Po raz pierwszy mi zakwitła, tak naprawdę słabo rośnie, ale chociaż kwiatki ma. No, <laughs> zawsze coś.